W elektronice, motoryzacji, budownictwie, sprzęcie medycznym, niemal w każdym aspekcie Twojego życia. Na ziemi, w wodzie i w przestworzach. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie wymagana jest precyzja, niezawodna wytrzymałość i najwyższa jakość wykonania. Specjalizujemy się w precyzyjnym dispensingu, czyli dozowaniu płynów montażowych. Współtworzymy przedmioty, które wypełniają Twoje codzienne życie. Dispensing w ich produkcji jest kluczowy, ponieważ pozwala obniżyć koszty oraz zwiększyć wydajność. Wiemy jednak, że montaż z użyciem płynów nie polega tylko na łączeniu ze sobą elementów. Cały proces wymaga często pre- i post-processingu. Pre-processing polega na odpowiednim przygotowaniu powierzchni materiału. Jednym ze sposobów jest zastosowanie plazmy atmosferycznej, która aktywuje powierzchnię i usuwa zanieczyszczenia, wilgoć i kurz. Dzięki temu klej lub lakier będzie doskonale przylegał. Kolejnym krokiem jest dispensing, czyli nałożenie płynnego materiału w określone miejsca. Dzięki wyjątkowej precyzji proces ten jest niezwykle efektywny i ekonomiczny. Ostatni etap to post-processing, polegający na przykład na odpowiednim utwardzeniu zastosowanego materiału lub skróceniu czasu jego utwardzania. Rekomendujemy do tego m.in. tunele UV lub promieniowanie podczerwone. Ich praca charakteryzuje się niskim kosztem na jedną sztukę wyrobu. Cały proces technologiczny układamy indywidualnie dla każdego klienta, odpowiadając na jego realne potrzeby. Gwarantujemy najwyższą jakość usług oraz umożliwiamy wcześniejsze testy, by wykazać skuteczność i wydajność całego procesu. Wszystko, co wielkie, składa się z małych rzeczy. To tam liczy się precyzja wykonania. Jesteśmy blisko Ciebie. Chcemy zmieniać Twój świat. AMB Technic. Optymalny proces, precyzja w dozowaniu.